Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym Zdrapmasie na moim kanale. Nie ma co przeciągać, wyjmujemy pudełeczko, otwieramy okienko z choineczki Kindera, drapiemy 13 okienko w świątecznym odliczaniu i dzisiaj będzie taki oto zawrotny miksik Gwiezdna Fortuna, platynowe 7 i na dobry rok. Platynowe 7 jest zasponsorowane przez Tobiasza, myślę, że dobrze nam znanego. Także serducha czy piwka, kto tam chce zostawić dla Tobiasza, zapraszam. Dzięki Tobiasz, zobaczymy, czy coś w tej platynie, którą chciałeś, będzie. A teraz bierzemy sobie trzynasteczkę. Proszę bardzo, zobaczymy, co my tu mamy, bo coś na pewno mamy. O, jest jakiś baton, słuchajcie. Śliweczka, płateczki i czekoladka. No dobra, no. Wiecie jak jest. No ale zjem, tak, bo nie wyrzucę. Co my tu mamy? No nic specjalnego. Tak jak mówiłam, płateczki owsiane, śliwka i czekolada. Dobre będzie, wiecie, śliweczki <laughs> na trawienie. No zjemy, no zjemy, no bo co zrobić? Przecież mówię, nie wyrzucę. Nie wyrzucę. Wkładamy z powrotem. Pierdziela się tam. I trzynasteczka. Gdzie była ta trzynastka? Bo ja ślepa ostatnio jestem. Zresztą nie tylko ostatnio. Co mamy pod szczęśliwą trzynastką? No proszę, jedna z moich ulubionych, czekoladka Kinder Mini. No to zaraz po nagrywaniu będzie żarło. Okej. A teraz standardowo ciśniemy się do drapania. Zobaczymy, czy dzisiaj ten prezent wpadnie, czy nie wpadnie. Ja już powiem Wam, tracę nadzieję. Zgasimy sobie te sople. O, oczywiście Sponge teraz musi chrupać, bo przecież żreć zawsze się chce, czy tam co innego, jak ja nagrywam. O, ten też drugi gamoń wylazł. Tu Nufi nawet mi tu nie skacz w kły. Dobra, trzynastka. Szalona trzynastka. Dzisiaj sobie zdrapiemy może Kasiową choinką. Przydałby się w końcu prezent, ale coś wiecie, marnie to widzę. O, i trąbka. Tragedia. Trąbka za 5000. No słabo to widzę, słabo. Słabo.
No ale zobaczymy, jeszcze trochę okienek jest. Także mamy dzisiaj 3 zdrapeczki. Na dobry rok, numer 9, Gwiezdna Fortuna numer 25, czyli ostatnia, i platynowe 7, numer 8. Tak jak mówiłam, platyna jest zasponsorowana przez Tobiasza Krzywańskiego. Także mój wkład to jest 20, a całkowity 30. I dziabiemy, zobaczymy, szukamy platyny bądź siódemki. Siódemka mnoży nam wygraną razy 2. Jak tam u Was pogoda? W Gdańsku powiem Wam ocieplenie. Śnieg jeszcze jest, ale nie ma mrozu i mnie to akurat bardzo cieszy. No, zobaczymy, czy coś będzie. Ja wam powiem, nie jestem fanką tej platyny. Ona moją też nie jest fanką. No, ale chciał Tobiasz platynę. Na platynę dyszkę wpłacił, to proszę Cię bardzo. To co mi szkodzi? To drapie. No, ale niestety platyna jest pusta. Gdzie te kontrolne? G, G co? G, O, H. No niestety, bardzo mi przykro, Tobiasz. Ale tak to jest z lotto. Tego akurat nie przewidzimy. Drapałabym, powiem Wam, kasiowymi drapakami, ale coś one nie chcą mi dawać po tej warstwie. Nie wiem, czy się jakoś stępiły, czy co. Szukamy liczb 23, 8, 31, 1 i 24. Oprócz tego szukamy gwiazdy bądź symbolu dolara. Dolar mnoży nam wygraną razy 2. Proszę, i zaczynamy dolarem. No nie wierzę. Wow, fajnie. Pierwszy raz widzę tego dolara na oczy. Super. Bardzo mnie to cieszy. 33, 31. Kolejna wygrana. Czyżby dzisiaj plusior był? 35, dziewiąteczka, dwójka, albo na 0. 7, bo chyba 3 dychy mogą być. 41, 22, 36, 26, dopiero tak widać, jaki to mały ten dolar. 15, 27, 18, 17, 11, 25, 38, piątka i szóstka. Pod dolarem mamy dychę, czyli 20 i tu mamy dychę, mamy 30 zł. No i super. No ja jestem w tym momencie, ha, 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 <laughs> na plusie dychę, bo tak jak mówiłam, zdrapek jest za 30 zł, ale dycha Tobiasza. Także ja już jestem na plusie, jakby nie patrzeć. No proszę, premiera była totalną katastrofą, a tu trafił nam się nawet dolarek. No szok, no szok. I to na pierwszym miejscu. No szkoda, że to dalej, wiecie, nie żarło, ale nie ma co narzekać. Bierzemy się na dobry rok. Nie lubię tej zdrapki, ale wiecie, trzeba wszystkiego próbować. Musimy w okienkach znaleźć dwie te same kwoty. I styczeń mamy różne, nie będę ich tam czytać. Po prostu różne to różne. Nie ma co się produkować. Mój miesiąc urodzin też dał ciała. Nawet dyszki nie chcą dać, świnie. No i dupa. Premii tutaj szukamy dzwonka, a mamy kokardę. Tutaj szukamy choinkę, a mamy renifera. Nigdy nie miałam tu choinki, nigdy. Ech, no cóż, ta zdrapeczka jest pusta. Gdzie są te kontrolne? Uwielbiam to szukanie. M, M co? M, W. M, W. No i dobra. Mówi się trudno, żyje się dalej. Nie jest źle, bo tak jak mówię, mamy na dzisiejszym odcinku, no ogólnie licząc 30 zł włożone, 30 wydrapane. Z tego co pamiętacie, 20 zł dałam ja, dychę dał Tobiasz, czyli Spanci, co ty robisz? Całkiem ci siada? Czyli ja dychę jestem na plusie. Słuchajcie, cwaniaczek nauczył się, otwiera sobie szafę i kładzie się w łachach, śpi, no, dziad jeden. Dobra, do brzegu. 3 dyszki, czyli ja jestem dychę na plusie. Z kalendarzy mamy tak, no, ulubionego batonika i tu już naprawdę ulubionego kinderka. <laughs> Zostawiajcie dla Tobiasza czy serducha, czy kwiatka, czy piwko, kto jak woli. A ja się, kochani, z wami żegnam. Teraz muszę, wiecie, zbierać się do roboty, będę nadrabiać wasze filmiki dzisiejsze. I widzimy się jutro. Pa, pa.